Cześć przyjaciele. Ostatnie 3 tygodnie spędziłem na zbieranie informacji na temat tych wszystkich manipulacji związanych z koronawirusem, 5G, ukrywaniem informacji, niedopowiadaniem czy fragmentarycznym wybieraniem informacji tak, żeby pasowało pod dany punkt widzenia. Bardzo dużo czasu, uwagi. Zacząłem się zastanawiać przedwczoraj, czy to jest w ogóle dobry, dobry kierunek. Z jednej strony tak, bo ludzie mogą połączyć kropki, bo chciałem to wszystko zebrać w jedną całość. Z drugiej strony najważniejsze jest i przede wszystkim, na czym też chcę się skupić, też żeby nie generować, nie dawać tam uwagi w ten świat, który tak naprawdę już się sypie. On się rozsypuje. Spójrzcie na polityków, na ich twarze, na ich energię. Tam jest po prostu marazm i nuda. To nie jest ekstaza nowego życia, nowego świata. Czy wyjście na ulicę jest rozwiązaniem? Być może jakimś jest, ale oni są już na to przygotowani. Zakupili armatki za 20 milionów. Armatki wodne i amunicję i wozy opancerzone. Przede wszystkim chodzi o także wybaczenie im, także nie działanie ze złości, nie wzmaganie energii walki, że teraz walczę, że teraz wyjdę na ulicę i wyciągnę Kaczyńskiego z domu, bo tam też policja pilnuje jego domu teraz. Tylko bardziej wzięcie w pełnej odpowiedzialności za siebie. Pełnej odpowiedzialności za własne wybory, założenie sobie założenie sobie życia i za niezależność. I gotowość na pewne może niewygody trochę, która się wiąże z tym, ale daje ogrom wolności. Zapomnienie o egotycznych motywach przede wszystkim, bo nawet piękne wizje, kiedy jest tam ego, mogą zamienić się w bardzo niefajne rzeczy, nawet powiedzmy piekło. I wzięcie tej odpowiedzialności i stajemy jak bracia i siostry razem po prostu gotowi do stwarzania nowego, do stwarzania nowego świata, do zaangażowania w ten proces, do Znajdowania rozwiązań, dyskutowania. My już widzimy ten nowy świat. Widzę to, że okej, szerujemy te informacje o manipulacjach, w porządku, natomiast przede wszystkim widzę, ile jest naszej inteligencji, świadomości. To, że nie daliśmy się zmanipulować, to jedno, ale to, że widzimy świat, to, że widzimy te nonsensy, wiemy, co jest możliwe, wiemy, gdzie po prostu wręcz robi się groteskowe czasami niektóre sprawy, kiedy wiemy, jak świat mógłby wyglądać. Technologicznie jesteśmy na to gotowi. Technologie są dostępne, były ukrywane. Jeżeli my będziemy gotowi, jeżeli weźmiemy odpowiedzialność, jeżeli będziemy ochraniać i wspierać twórców, wynalazców, którzy pracują na dobra społeczeństwa, na przykład projekty samochodów na wodę i inne, możemy stworzyć piękny świat, zorganizowany piękny świat, kiedy mężczyzna i kobieta wnosi swoje piękne, niesamowite, indywidualne i ważne jakości do tego. Kobieta, mężczyzna, a przede wszystkim istota, jako jedna istota, jako świadomość. Wnosimy naszą indywidualność do tego świata, uwalniamy siebie z tych wszystkich programów stopniowo do pełni mocy, a jesteśmy przepotężni, każdy z nas ma znaczenie, każdy z nas jest ważny, każdy z nas ma swoją indywidualność. Czego chcesz, co tak naprawdę płynie, gdzie są twoje prawdziwe czy to są twoje motywy inspirowane prawdą, świadomością, połączeniem, czy jakimiś egomotywami. Przyjrzyj się dokładnie temu. Usiądź w ciszy albo nad wodospadem. Także przejmujemy władzę. Przejmujemy władzę otwartością, prawdą, świadomością, nowymi rozwiązaniami. Nasze prawo serca, nawet w Konstytucji jest napisane, że jeżeli sprawujący władzę nie wywiązują się ze swoich obowiązków należycie, to władzę może przejąć obywatel. I wypracowaliśmy sobie również prawa jako nowe, świadome, w miarę świadome, znaczy świadome na dany moment, na tyle, ile mogliśmy, we wspólnym wzroście pewne prawa, które też pracują często na naszą korzyść nadal, ale teraz idziemy do jeszcze większej wolności. Do jeszcze większej wolności. Za dużo nas się przebudziło.
Żebyśmy po prostu mogli się w naszej świadomości cofać, ograniczać, dać zastraszyć. Mamy już świadomość siebie, wiemy, czym jest strach, poznajemy siebie, poznajemy naturę umysłu i samych siebie jako czystej świadomości, spokoju, miłości, otwartości. I tak, i cały czas są te kłamstwa, manipulacje, ale okej, dobrze wiedzieć, ale wszystkich nie przekonamy i stwarzać nowe rozwiązania, samemu siebie uzdrawiać, doświadczać, eksplorować, otwierać się na tą wolność, którą jesteśmy, bo jesteśmy wolnością. Na to, czyli otwierać się na to, kim już jesteśmy i doświadczać. I wtedy jak się otwieramy na to, kim jesteśmy, to nasze dary, nasze prawdziwe dary, nasza ścieżka po prostu spontanicznie się przejawia, bo ta otwartość może też się manifestować. Przejawia się, poznajemy, eksperymentujemy. Trzeba się otworzyć na te wszystkie zablokowania, nieświadomości, emocje, z którymi nie chcieliśmy się spotkać, z tym całym wyparciem. Emocje, które generują myśli, myśli generujące emocje, myśli generujące zachowania, emocje przyciągające różne rzeczy. To wszystko trzeba po prostu sobie uporządkować, wyczyścić poprzez bycie świadomym, bycie obecnym. Nie tylko nie konceptualne układanie, tylko w obecności obserwowanie, wypalanie tego, co jest iluzją. I przejmujemy władzę, przyjaciele. Przejmujemy władzę. To się dzieje globalny proces wzrostu. Mimo tych wszystkich informacji też nie dajmy się złapać być może w manipulację walki, czy jakieś bardzo walki, bo wtedy też stajemy trochę oni, walczymy z nimi, żeby nam coś, z jednej strony ich obalamy, z drugiej strony, że protestujemy, dajemy im władzę, żeby zdecydowali. Ten świat się już trochę kończy. Nie mówię, że to nie ma sensu. Z pewnej całej globalnej perspektywy to nadal ma sens, bo wszyscy wspólnie się uczymy i w ten sposób. Ale być może to oglądasz, być może też czujesz, że warto podejmować też inne kroki, inne działania, dzielić się tą wiedzą, dzielić się tym zrozumieniem, czuć się w siebie, przede wszystkim uzdrawiać siebie. Bliskość natury, zdrowe jedzenie, to wszystko też są bardzo dobre, oczywiście dbanie o naturę.
To są rzeczy, doświadczenia, kierunek, który nas prowadzi między innymi do większej właśnie wolności, bliskości połączenia z naturą, z samym sobą. Przygotowywane są też systemy, które będą gdzieś tam mogły to ułatwiać. Ale jeżeli chodzi o wymianę dóbr i usług, to może ona się odbywać na zasadzie barteru, między innymi na zasadzie wymiany usług, czy nowych rozwiązań, na przykład pieniądza, który ma realną wartość, albo jest konkretnie po prostu kontrolowany, nie ma dodrukowywanych pieniędzy, jak to się dzieje obecnie, nie tworzy się inflacji. Czy można przyznawać sobie punkty użyteczności. To wszystko znajdziemy te rozwiązania, nad tymi rozwiązaniami też ludzie pracują. Jest między innymi taki system, coś nazywa się NEOS. Bardzo ciekawa też inicjatywa, warto sobie sprawdzić. I wiele, wiele innych. Wszystkiego dobrego, cześć, cześć.